Witajcie widzowie, tu Denis jeden i obok siedzi mój brat Konrad jeden dwa jeden trzy osiem.
Cześć.
On sobie tam gra, a ja będę kontynuował przygody, przygody, przygody. Bo ostatnio na... wznowić fabułę, tak. I ostatnio nagrywałem odcinek, to trzeci, to będzie czwarty. Ale coś się stało i nie dało się wrzucić. Jeśli tego się nie będzie dało wrzucić, albo zawieszę na jakiś czas tą serię, albo po prostu będę nagrywał, no właściwie bez napisów i bez głosu, żeby nie było. Więc zaczynajmy może już misję, bo Konrad się denerwuje trochę. Ja nagrywam, rozpocznij misję poziom. Admirał na pokładzie. A, dobra, nie chcę mi się tego oglądać. Wy sobie jak chcecie, to będziecie oglądać. Jakieś odprawa misji. Uruchamianie. Gotowe. Jakieś ćwiczenia sterowania. No nie będę tego pomijał. No dobra. No, no dobra, no. Tu, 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 ma, ta, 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 ta. No to tak. <clears throat> No jeszcze może troszkę powiem, bo ja, jak się nie uda wrzucić tego odcinka, to zrobię informację. Jak będziecie to widzieć, to okej. Informację i wtedy tego. To jest ukończ trzy zadania grupy bojowej obraz ćwiczenia sterowania. No. Konrad, coś mam nacisnąć czy czekać?
Nie wiem.
To, dobra, pewnie zaraz się włączy. Yy, jeśli nie uda mi się tego wrzucić, to zrobię informacyjny, a jak uda się, to super. I tam wszystko powiem. Mi się nie uda oczywiście dwa razy wrzucić, czyli z napisami i bez napisów. Tutaj będzie wszystko, będzie wszystko ze wszystkim poinformowani w ogóle. W ogóle ten nowy wygląd YouTube'a mi się nie podoba. W ogóle jakieś, chyba nowe zasady w ogóle doszły, muszę poczytać dlaczego. Nieważne. Nie wytrzymam. Ile tu może się ładować? Czekajcie, to się załaduje, ja włączę to nagrywanie. Dobra, włączyło się. Klau. Czy klau?
Helmet cam feed is good. All units stand by. Okay, I want to run through a few system checks and training maneuvers.
Dobra, to jest samouczek, to może to ominiemy.
Let's make sure we've got this down before we do it for real.
To nie jest chyba takie ważne, Konrad, co nie?
I want a function check on Claw Opcon.
To jest bardzo ważne.
Stand by.
Nie wiem.
Ale nie, ja będę to robiła, a nie to nie będę widzieć.
Claw cam feed online.
A przytrzymaj dwa, przytrzymaj. Co lolo.
All looks good. Let's run check on infantry cam feed. Helmet cam link established. Infantry H U D relay confirmed. Let me check turret camera functionality. Turret control confirmed.
Wieżyczkę będziemy kontrolować.
Turret opcon confirmed.
Do tego skanowania.
Checking A O S A T feed, switching to tactical map.
Do taktycznego.
To jest trud.
Let's run through some movement testing.
Dwa.
Confirmed.
Tu przemieścimy go.
Claws moving to waypoint.
Banalne. Chyba szybko to zrobię.
Set.
<clears throat> Wait, okej. Może nie będę pomijał, pewnie to misja i tak będzie krótka.
Okay, I want to run through some basic infantry maneuvers. Infantry under direct command.
Um,
Infantry proceeding to marker. Good.
przemieścimy żołnierza.
Let's try with all forces. Moving to marked waypoint.
A przytrzymaj cztery. No dobra.
Good job. Let's do one more infantry cam feed check.
No, kontrolujemy żołnierza, super.
Confirmed. Cam feed is good.
Łatwy ten samouczek. Banalny.
Okay, we'll drop a dummy drone into the A O. Stand by for targeting exercise. Let me double check the tactical overview feed. Selected unit, stand by for target. Move to destroy enemy A S Ds. Moving to mark waypoint. Move to engage. All units, move to engage.
Sobie z niego zrzucimy.
One more infantry maneuvers check, just to be sure. Tasking infantry directly. Advance on marker.
Ojejem.
Confirmed, advancing on position. Looking good.
Oddział za mną.
Last time, as a team. Waypoint established, moving now.
Oj, jak szybko.
All elements, advance on position. All right, I
Ile ja to robiłem? pięć minut?
To jest łatwe, ale potem będziesz musiał bronić.
Uruchamianie, gotowe. Ja tam i tak będę palił szczurka, ja tam najbardziej lubię dronów. No, fabryka zaawansowanych dronów. Baza widmo Indii. Indie. Transport. Transport punktowany. Słońce satelitarne. Mam tych trzech punktów bronić, okej. Te dwa będzie najłatwiej, to będzie trudniej. Budynek centralny. <clears throat> A, okej, rozumiem. No okej. Teraz znowu to pominiemy. Boże. Dobra, jestem. Och, jejku, jakie głupie to było. Waza widmo.
Once all elements are on the ground, move to establish defensive perimeter.
No. Mam nadzieję, że wszystko zostało. Lądujemy. Bo która była ta rzeczka?
Enemy troop transports are one minute out.
Przybycie sił przeciwnika.
All units on ground establishing perimeter.
Dobra, to cztery.
The ComSat, the transformer, and the cooling tower power the base shield doors.
Nie, dobra, dobra, dobra.
If two of these positions fall, the enemy will gain access to the central mainframe.
Um, byle trzeba... Czekaj, ty.
Moving to marked waypoint.
Dwa. Tu jest jeden oddział. Tu jest jeden oddział, tu jest jeszcze jakiś oddział. Jest piątka, trójka, tu jest dwójka. Dwójka tutaj.
Confirmed. Claws moving to waypoint.
Trójka. Okej. Dobra. Tutaj by najwyżej latał. Lecimy. Dwa, pięć, trzy, dwa, jeden. Przybywają. Tutaj już wszyscy moi. Jaki super szturm. Nie wiem, kto go przepuści, ale spoko.
Turret control confirmed. Claw cam feed online. Assuming control of turret. Sat antennas under fire. Got it. Hostile A S D is down. Under direct command.
Jest okej. Do C trzeba biegnąć. <clears throat> Mam piątkę, jed... mam tych, tych. Okej, w piąt... piątkę nie broni tam.
We've got a wounded man. That's a hit.
No to będzie dziesięć minut, okej.
Engaging enemy infantry. He's down.
Okay. To się da zniszczyć w ogóle z tego?
Moving to neutralize infantry threat. That's a kill.
No, zniszcz to. Z tego chyba nie zniszczę.
Turret under my control. That's a hit. Moving to engage claw units.
Potem, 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 potem.
Took out the enemy claw.
Zniszczony.
Helmet cam link established.
Tu jest okej. Dobra, tu też jest okej.
Targeting enemy infantry.
To jest bazuka! To mi wyszło. No, dobra.
Targeting enemy infantry.
Widzę, że wszystko prowadziło. Okej. Jest git. No sobie też widzę, że radzą. Moje jednostki.
Engaging enemy quads. That antenna's under fire. Engaging enemy infantry. Eagle down! Threat eliminated. Reinforcements deployed. Eagles on ground.
Fuck off.
Enemy is targeting the power transformer. Hostile quad is down.
Zjadę.
Threat eliminated.
Lecimy, lecimy do C. B. Księżyce przebują. B, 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 B.
We have a teammate bleeding out! Enemy is targeting the power transformer.
No.
Hostile quad neutralized. Enemy A S D is busted good. Switching to claw remote operation. Tasking infantry directly. Infantry proceeding to marker.
Ma być piątka.
Engaging enemy infantry. We have wounded. Requesting immediate medevac. Waypoint established. Moving now.
Okej.
Infantry under direct command.
Okay. Już mamy w pewnej jedynce.
Moving to neutralize infantry threat. Cooling tower under attack. Move to secure. He's down. We have a teammate bleeding out. Friendly reinforcements moving to support. The power transformer is compromised.
Po tym. Okej, dalej.
Coś ci zniszczyli?
Enemy forces are attacking S A T antenna.
Jedynkę na jedną.
To znaczy?
To.
Targeting enemy infantry.
Aha.
Okej. Siły specjalne. Co to ma być?
A ci zniszczono. To ja się.
S A T antenna is under fire.
Ale C nie zniszczyli, bo tam, bo tam najbardziej widać.
Cooling tower's compromised. Coordinate defense.
Cicho.
Got him. Moving to neutralize infantry threat. Kill confirmed. Kill confirmed!
Co jest naprawione?
Co?
A, co już jest? A, jest naprawione.
The cooling tower's compromised. Coordinate defense.
Tu ma iść piątka. Gdzie jest piątka? Tu w ogóle ktoś jest? Trójka, ja wolę trójkę.
Tasking infantry directly. Cooling tower's compromised.
Klau. Jest tu klau?
Coordinate defense.
Jest klau. Czy C.
Otworzę ci.
That antenna is under fire.
To.
We have a teammate bleeding out.
Ale nie jest C.
Engaging enemy infantry.
Oni tu mogą w ogóle zdobywać?
Tower's compromised.
Boję.
Zniszczyć.
Coordinate defense.
Zniszczą i C zniszczyli.
Targeting enemy infantry.
Bo nie, nie osłaniałem.
That's a kill!
Bo to nieprzydatne.
He's down. Targeting enemy A S D units.
Jeszcze pięć minut.
Potem tutaj w ostatniej minucie przyjdą armaty i to ci rozwalą w minutę.
Kiermaty, to jest Klau. T P.
Ale u przeciwników. Takie malutkie działa i...
No, co tu się dzieje teraz? Tutaj biegną. Dwójka.
Enemy assaulting power transformer. That antenna is under fire. Targeting enemy infantry. We have a teammate bleeding out. Got him. Targeting enemy infantry. Confirmed. Fresh troops on deck. Enemy are moving to destroy the S A T antenna. Antenna is under fire.
Tak wygląda obrona piątki, widzę.
Enemy quad is broke hard. Engaging enemy quads.
Fuck off, nie mogę niczego zniszczyć.
Cooling tower is compromised. Coordinate defense. S A T antenna is under fire. Enemy assaulting cooling tower. Confirmed. Advancing on position. S A T antenna is taking damage.
Nie, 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 nie.
Cooling tower under attack. Move to secure. Cooling tower is taking damage. Move to repel the enemy assault. We're taking casualties! Targeting enemy infantry. Infantry proceeding to marker. We're taking casualties. Be advised, cooling tower is under attack. We have wounded. Claw units advancing to position. The cooling tower is compromised. Coordinate defense. Reinforcements deployed. Eagles on ground. We're losing the cooling tower. We got a teammate bleeding out! Cooling tower under attack. Move to secure. Enemy is targeting the power transformer.
Ale już nie będziesz nagrywać?
Będę, będę.
Firing on enemy claw.
Aha, no.
Następną.
Nie.
Got it.
A w ogóle ja ci się nic nie gadam.
Hostile A S D is down. He's down.
Coś mówić.
No pan, widzisz, tu prawie ci to rozwaliłem.
Cooling tower under attack. Move to secure. Got him. Enemy claws down.
No ja tutaj nie przybiegłem. Gdzie jeszcze?
Moving to neutralize infantry threat.
No takie coś będzie zrobić.
Cooling tower under attack. Move to secure. Enemy quad neutralized.
Dobra. Jest tu. Piątka!
Helmet cam link established. That's a kill.
Nie mam żadnych bomb tutaj, żeby to zabezpieczyć. Dobra. Będzie widzę, że tu będzie bezpiecznie. Okej. Wygram to na luziku.
Ja też to wygrałem.
Dobra, nie musisz mi to komentować. Ja to nagrywam. Nie ty. No to jest piątka, to jest piątka, okej. Mam dwie piątki.
Biegnie tam.
Engaging enemy A S Ds.
Cztery to jest... Biegnie mój.
We have wounded. Requesting immediate medevac.
Biegnę.
Tasking infantry directly.
Jedynka.
Assuming control of turret. That's a hit. Man down!
Już żadnego nie ma.
Jest jeszcze.
Słyszałem.
Have a teammate bleeding out. Enemy A S D is busted good.
Tu.
Confirmed. Fresh troops on deck.
Teraz... To jest bezpiecznie. A ta C, C, C. Tędy biegną przez most. Okej, Klaus poradzi. Się bardziej od C dobra. Klaus poradzi, więc na spokojnie. Trójka.
Infantry under direct command.
Lecimy z tego, z buta.
That's a kill.
No bo na początku tędy szli, a ja potem ty.
Dobra, nie musisz mi komentować.
Threat eliminated. Got him. Power transformer is compromised.
Miał walnąć. Co? Nie ma takiego picia. O, szybki jesteś. Dobra. Dobra, C jest bezpieczne? Jest.
Wygrałeś.
Nie ma nikogo. Dobra, jedna minuta. I zaraz będzie koniec odcinka. Proszę Państwa, dzisiaj chyba dwudziestominutowy odcinek. Jak cudownie. Co to jest? Nie, to
Turret under my control. Targeting quads.
to jest, co to jest?
Antenna's under fire!
Nie ma bicia takiego. Jakiś... Tu, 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 tu przychodzi.
Targeting the enemy quads. Eagle down! Cooling tower under attack. Move to secure. Targeting enemy infantry. Helmet cam link established. Enemy forces are attacking S A T antenna.
Nie będzie po C.
Cooling tower under attack. Move to secure.
Nie. Fuck, dobra, już jest po C.
Enemy took down the cooling tower.
Po C.
Enemy quad is broken.
Dobra.
Mówiłem, że w ty, w tych ostatnich
piętnaście sekund, no nie mogę. piętnaście sekund do końca i po C.
It's down.
Nie wytrzymam po prostu.
Targeting the enemy quads.
Ja cię.
Hostile quad is down.
Takie małe... Wow.
That's a kill. That's a kill on hostile quad.
Dobra. Good job, team. Zwycięstwo.
Turret control confirmed. That's a hit.
Pozostałe siły obrony. Gdzie one są? Nic na mapie nie widzę.
Mission success. Target is confirmed dead.
No ja, wygraliśmy.
Good work, all.
Baza bezpieczna. Ja. Baza obroniona. Co jeszcze? Dzisiaj może mało gadałem. Ale grunt to zdrowie! Jest! Bravissimo! Bravissimo! Dobra. Misja zakończona. Zwycięstwo. No. Obrońca! Dobra. Co tu jest? Jakieś samolociki. <clears throat> Tipsa sobie wezmę. Chcecie? Bierzcie. <laughs>
Powiedz, gdzie mieszkamy, to przyjdą.
Nie.
No wiem.
Przez twój, przez filmik. Mam lejs, zielona cebulka. Wolę, wolę chyba po prostu z pieca.
Ale y, po prostu to nie tak jest dobre.
That was one for the books, Mason.
Dobra. Dobra, żeby kontynuować. Dobra. To bardzo dziękuję za obejrzenie. Trochę było nudno, ale jakoś tak się wci- wciągnąłem w obronę. Chociaż z wami żegnam, jeśli się filmik nie uda wrzucić, to będzie oczywiście wiadomo co. Wszystko mówiłem o wszystkim. Dla przypomnienia będzie y, informacje. Ja bo jeszcze spróbuję bez napisów, ale to będzie próba. Jak ale nie wiem, czy będę spróbować bez napisów, ale dobra. Jak nic nie pisali, więc okej. To do widzenia. Żegnam się z wami, Denis jeden i
Konrad jeden, dwa, jeden, cztery, osiem.
dawajcie łapki w górę, żadnych łapek w dół, subskrybujcie i grunt to zdrowia.